Dzień dobry, Historyczne Żuławy, kolejny odcinek. Dzisiaj wybierzemy się do Giemlic, ale zaczniemy jak zawsze. Książkę, którą dzisiaj polecam, W przyszłości dla przyszłości, wspomnienia najstarszych mieszkańców Żuław, wydany przez wydawnictwo Agni, jak również w współpracy ze Stowarzyszeniem Żuławy Gdańskie. Stronkę internetową, którą Państwu dzisiaj polecam, jest to holland kropka org kropka p l. Jest to stronka, która zajmuje się osadnictwem holenderskich na ziemiach gdańskich. Spacer po Giemlicach podzielimy sobie na dwie części z powodu tego, że jest tam wiele zabytków. Giemlice, pierwsze wzmianki w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym drugim roku. Książę pomorski Mściwój drugi nadał Giemlice klasztorowi cystersów Pepliny. Jest to wieś ulicowo-placowa. Pierwszy zabytek, który zobaczymy, jest to Giemlice numer cztery, dom murowany z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Przed wojną był to dom, siedziba urzędnika gminnego. I teraz przed Państwem widzicie fragment starej pocztówki, jak również zdjęcie współczesne. Kolejny zabytek, przy którym zatrzymujemy się, numer siedem, dom drewniany z końca dziewiętnastego wieku. Przed Państwem zdjęcie współczesne. Kolejny dom, przy którym się zatrzymujemy, jest to dom numer dziesięć, murowany z końcówki dziewiętnastego wieku, przebudowany, ale widać ozdobne fryzy. Fryzy nad oknami. Co to są fryzy? Fryzy są to ozdoby z cegieł. Te cegły cofano lub bardziej dawano do przodu, robiono z nich różne figury geometryczne, tak żeby wywołać efekt ozdobny. Przy budynku, który przed chwilą oglądaliśmy, obok stoi budynek gospodarczy. Jest to budynek z tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku, numer jedenaście, na którym jest ceramiczna ozdoba głowy konia, jak Państwo mogą teraz zobaczyć na zdjęciu. Teraz na chwilę zatrzymamy się przy budynku numer dwanaście. Obecnie jest to plebania, jest to dom murowany z końcówki dziewiętnastego wieku. Zatrzymamy się obok kościoła. Kościół jest wzniesiony na miejscu starszej świątyni. Był budowany w latach tysiąc osiemset czterdziesty do tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego. Teraz widzą Państwo pocztówkę z początków dwudziestego wieku. Później w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w kościele została zniszczona wieża. Teraz mogą Państwo zobaczyć zdjęcie bez wieży, lecz w roku dwa tysiące siódmym udało się odbudować tą wieżę i teraz Państwo mogą zobaczyć pocztówkę z odbudowaną wieżą.
Ostatnim zabytkiem, który dzisiaj zwiedzimy po zachodniej stronie Giemlic, będzie to dom numer dwadzieścia łamane na dwadzieścia jeden. Jest to dom murowany z początków dwudziestego wieku. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostańcie z Żokisem w domu. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji, jak również proponuję wstawiać stare zdjęcia budynków. Śmiało, nie wstydźcie się. Myślę, że może uda nam się tak samo, jak proponowałem na Długim Polu, stworzyć kronikę Giemlic po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym.